Podcast z duszą. Wielki Post, dzień piąty. Święta Gemma Galgani. Na pustyni duszy. Choćbyś pozbawił mnie wszystkiego, Jezu, to jednak nie pozbawisz mnie swej miłości. Demon, Panie, kusi mnie ponad moje siły, a Ciebie przy mnie nie ma. Co ja bez Ciebie pocznę? Co ja pocznę, jeśli mi Ciebie zabraknie? Ja upadam, drżę, płaczę, gdy pomyślę, że mi Ciebie zabraknie. Litości, o Panie, litości. Ja jestem sama. Tyle razy wołam Cię za dnia, wciąż Cię szukam. A Ty gdzie się ukryłeś? I ile znaczy dla mnie to życie, które mi dałeś, jeśli miałoby mi służyć do utraty Ciebie? O Boże mój, cóż ja pocznę? Nie jestem już Twoją miłosną zdobyczą. Czyją będę zdobyczą, czyją? Nie pozwalaj na to, o Panie, nie pozwalaj. Jeśli taka wola Twoja, pozwól mi się uwolnić. O Jezu, zmiłuj się nade mną, ja, która tyle razy modliłam się za innych. Zmiłuj się nad grzesznicą, która kosztowała Cię życie. Zmiłuj się nad sierotami, zmiłuj się nade mną. Jestem owocem Twojej męki, jestem latoroślą Twych ran. Kto mi da pióra orła, kto mi da pióra gołębicy, bym pofrunęła do Ciebie? Daj mi je, o Jezu, skrzydła kontemplacji. Jak do Ciebie pofrunę? Wiele rzeczy się krzyżuje. Skrzyżuj wszystkie stworzone rzeczy. Przerwij te łańcuchy, które przeszkadzają mi wznieść się do Ciebie. Jest też wiele innych rzeczy, o Jezu, przez rozważanie których moja dusza zostaje jakby nakarmiona, ale przez żadną z nich nie jest podtrzymywana. W żadnej nie umiem odpocząć. Tylko w Tobie, Jezu, tylko w Tobie odpoczywa dusza moja. Kiedy byłam mała, mówili mi, że jesteś zawsze obecny. Jak to więc jest, że Cię nie widzę? Rozpuść to ciało, o Jezu, przerwij te łańcuchy. Nie będę szczęśliwa, dopóki dusza moja wolna i sama nie wzniesie się do Ciebie. Kiedy będę mogła cała rozkoszować się w Tobie? Cierpi się, wiesz, Jezu, cierpi się ogromnie, gdy kocha się jakąś osobę. Nie można być zawsze przy niej. Najbardziej cierpię, kiedy jesteś mi daleki. Cóż za spokój, cóż za cisza, nawet gdy Ty jesteś daleko. Miej litość, Jezu. Nawet gdy jesteś daleko, nie pozwalaj, by jakiekolwiek stworzenie zburzyło mój pokój. Jezus często mi nie odpowiada, szukam, a On nie pozwala się znaleźć. A kiedy słyszy, jak narzekam i wzdycham, wówczas staje się jeszcze bardziej głuchy. Wołam Cię, o Jezu, i przyzywam Cię w każdej chwili z wiarą, tylko A z jaką wiarą? Z tą, którą dałeś mi dla zbawienia mojej duszy i z całej swej dobroci. Słodkie jest dla mnie, wiesz, Jezu, życie wiarą. Może uznasz mnie za bardziej oziębłą, ale także moja dusza otrzymuje specjalną pomoc. Czuję to. Wiara mi wystarczy, Jezu. Dobrze żyję wiarą. Szukam Cię, by prosić o litość i miłosierdzie. Co tracisz, o Panie, kiedy przebaczasz mi wszystkie grzechy? O mój Boże, mój Boże, szukam Cię, wołam Cię. A Ty? Czuję go, Jezu, ten ciężar moich grzechów. To one przeszkadzają. Choć tyle razy wyspowiadałam się z nich, wciąż nie osiągam poprawy. O Jezu, przez Twoją krew, przez Twoje cierpienie nie chcę Cię więcej obrażać. Ach Jezu, to co mnie najbardziej zasmuca na tym świecie, to grzechy. Jezu, pomyśl o mojej biednej duszy, pomóż jej w chwilach próby. Ty widzisz, mój Jezu, jak jestem słaba w cnotach. Kiedy Ty zupełnie się oddalisz, kiedy więcej Cię nie usłyszę, kiedy nie poczuję już, jak Twoja krew krąży w moich żyłach, cóż pocznę? Och, zanim mnie zostawisz, chciałabym umrzeć tu z miłości, ale żeby nikt o tym się nie dowiedział. Święci w niebie, przygotujcie mi wasze uczucia. Powiedzcie to Jezusowi, który już mnie nie słucha. Nauczcie mnie, jak się kocha Jezusa. I opierasz się wciąż, Jezu? Widzieć moje serce, które pragnie tak mocno i nie móc zadowolić moich tęsknot. Wszystko na ziemi mi się przykrzy. Niczego nie pragnę, jak tylko Cię kochać. Jezu, nie każ mi więcej tęsknić. Chcę umrzeć, chcę z Tobą pójść. Proszę, Jezu, pozwól mi przybliżyć serce, które jest tak lodowate, do Twojego, które płonie. O, jaka czuję się zimna. Odrobinę ognia, Jezu, odrobinę ognia. Ta ofiara nie mogłaby być większa. Im częściej tam idę, tym bardziej jestem podobna do Ciebie. Kto wie, gdybyś nie trzymał mnie tak na krzyżu, ile razy bym Cię opuściła. Jak różna jestem od Ciebie. Ty dla dobra wszelkiego stworzenia wziąłeś na siebie wszystkie męki, a ja? Jezu, jeśli to możliwe, oddal ode mnie te udręki. Oddal ode mnie te ostatnie udręki, które mi zesłałeś. Jestem Twoja, jestem Twoja. O moja mamo, miej litość dla moich grzechów. Jestem Twoją córką, tak mówi Jezus. Zatem, Jezu, moja dusza już do Ciebie nie należy. Pomyśl o mnie, Jezu. Już mnie nie chcesz, Jezu. Nie opuszczaj mnie. Pociesz mnie, pomóż mi w chwilach próby. Mamo moja, to Ty musisz zaprowadzić pokój między mną a Jezusem. Wcześniej mogłaś powstrzymać Jezusa, gdy miał mnie już opuścić, i powstrzymałaś Go. Pośrednicz jeszcze między Jezusem a mną. Matko, przywróć pokój między Jezusem a mną.
Powiedz Jezusowi, że będę bardziej posłuszna. Zwracam się do mojego serca. Moje serce posiada Jezusa, a posiadając Jezusa, czuję, że mogę uśmiechać się nawet poprzez obficie płynące łzy. Czuję, tak, czuję, że jestem szczęśliwa nawet pośrodku tylu smutków. Gdzie jest mój Jezus, biedny Jezus albo biedna ja? Ale co ja Mu dam? Co ja dam kiedykolwiek Jezusowi za wszystko to, co On dał mnie? Co ja Mu kiedykolwiek zaofiaruję za tak wielkie miłosierdzie, jakie miał dla mnie? Nigdy nie okazałam wdzięczności za liczne Jego łaski. Zawsze stawałam na przeszkodzie Jego zamierzeniom. Wciąż dodawałam kolejne grzechy. Nie byłabym nawet godna, aby Jezus na mnie spojrzał. Wiem już dobrze, że sprzykrzyłam się nawet Jezusowi. Dlatego uciekł. Cóż uczyniłam? Przez tyle grzechów wygoniłam Jezusa i nie będzie mnie już kochał, nie będzie miał już dla mnie miłosierdzia. Boże mój, miłosierdzia! Ale czyż Jezus nie był niegdyś cały mój? Wszak nie rozpoznaję w Nim wciąż mojego Ojca. A czyż to nie Jezus, Ojciec miłosierdzia, przyjmuje wszystkich grzeszników i ma mnie opuścić? Nie, to nieprawda. Jezus jest moją nadzieją. Nie ma już Jezusa, ale powiedz Jezusowi, że należę do Niego i zawsze będę do Niego należeć. Jeśli chce uciec, ja zawsze za Nim pójdę. Mam nadzieję, że wróci. Ale czy Ty mnie właściwie kochasz, Jezu? Tyle mam grzechów, tyle wad. Powiedz mi, nie budzę w Tobie współczucia? Ale skoro budzę w Tobie współczucie, dlaczego zostawiasz mnie samą? Fragment pochodzi z książki Sam na sam z Jezusem, świętej Gemmy Galgani, wydanej przez wydawnictwo Esprit. Więcej informacji na w w w kropka esprit kropka com kropka p l.